Witamy na naszym kanale. Czy wiecie, że dyrektywa NIS2 wpłynie na tysiące firm w całej Europie? Jesteście gotowi na nowe zasady? Oto, co musicie wiedzieć. NIS2 to skrót od dyrektywy w sprawie bezpieczeństwa sieci i systemów informacyjnych. W zasadzie to taki nowy cyfrowy kodeks drogowy Europy. Dlaczego jest tak ważna? Bo cyberataki stają się coraz sprytniejsze, a NIS2 sprawia, że organizacje też stają się sprytniejsze. Dyrektywa wprowadza surowsze wymagania, od zarządzania ryzykiem po zgłaszanie incydentów, co oznacza, że jeśli prowadzicie firmę lub organizację w sektorze publicznym, musicie podkręcić swoje bezpieczeństwo cyfrowe. Nie chodzi tylko o ochronę siebie, ale także waszych klientów, partnerów i całego cyfrowego ekosystemu. NIS2 obejmuje więcej sektorów, nakłada ostrzejsze kary za nieprzestrzeganie przepisów i promuje silniejszą współpracę między krajami. Krótko mówiąc, to taki dzwonek alarmowy, żeby traktować cyberbezpieczeństwo poważnie, bez względu na rozmiar waszej organizacji. Chcecie więcej wskazówek i prostych wyjaśnień dotyczących przepisów cybernetycznych? Subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać więcej szybkich przewodników i aktualizacji.
Subskrybuj nasz kanał.